I, i tych tez do przewidywania przyszłości. Zresztą tak samo, takie samo zdanie mieli ojcowie założyciele szkoły austriackiej, czyli Menger i Böhm-Bawerk. Ale pojawił się Mises, który co prawda tego wprost nie powiedział, nie rozróżnił abstrakcji na precyzyjną, na precyzującą i nieprecyzującą, ale no, zawarł w swoich dziełach takie myśli z Arystotelesa, który rozwiązał ten problem Platona, że abstrakcje niekoniecznie muszą być nierealne. Mogą być abstrakcje nieprecyzujące, czyli na przykład tutaj siedzi człowiek, więc w tej abstrakcji Friedman powiedział, że jest nierealna, bo nie precyzujemy wszystkich cech tego człowieka, więc musimy przekreślić prawdziwość tej abstrakcji, tylko możemy to wykorzystać do poznania przyszłości. Natomiast Mises mówi, że to, że mówimy, że tu jest człowiek, nie oznacza, że ta abstrakcja jest nieprawdziwa. Po prostu pomijamy zbędne do naszej analizy cechy, że na przykład on ma szary sweter. Na, na nas liczy tylko to, że jest człowiekiem.
To jest spór uniwersalia chyba, tak? To jest spór uni- uniwersalia.
Słucham? Nie wiem, pogadamy później. Kwestia abstrakcji, jak się ma precyzyjnie. Nierealne założenia są użyteczne w teorii ekonomicznej, ale tylko wtedy, gdy są używane jako pomocnicze konstrukcje, a nie jako założenia, z których teoria empiryczna mogłaby być wywiedziona. Ale tak powiedział Murray Rothbard, czyli też austriacki ekonomista, czy amerykańsko-żydowski, jeszcze ze szkoły austriackiej. I te abstrakcje to jest na przykład konstrukcja myślowa gospodarki jednostajnie funkcjonującej, w której wyłączamy założenie pomocnicze, że ludzie są ignorantami. Wtedy widzimy, że przy jeszcze dodatkowym założeniu, że tyle samo osób umiera, ile się rodzi i, i jeśli gospodarka funkcjonuje w sposób właśnie taki jednostajny i ludzie są ignorantami, ludzie nie są ignorantami, mają pełną wiedzę, tak jak jest w modelach neoklasycznych o konkurencji doskonałej, że ludzie, znając przyszłe preferen- preferencje ludzi, zrównują ceny czynników produkcji cenami dóbr finalnych. I tak się po prostu zrównują na rynku. Oczywiście z pominięciem preferencji czasowej bądź procentu pierwotnego. No ponadto jeszcze takim przykładem nierealnej abstrakcji, bo precyzującej, znaczy no, precyzującej, nieprecyzującej, w każdym razie o nierealnych założeniach jest przypadek Rousseau, czyli po prostu gospodarki autystycznej, w której nie ma wymiany między ludźmi. No i krytyka wymierzona w austriacką szkołę ekonomii. Zarzuca się jej brak realizacji postulatu naukowego rygoru.
Że, że
Czyli że w sposób pseudonaukowy formalizuje twierdzenia, nie matematycznie. Nie stosuje narzędzi statystycznych i stochastycznych, że braki metod weryfikacji teorii, że nie wykorzystuje nowoczesnych zdobyczy psychologii, socjologii, teorii gier i tak dalej. No i tutaj musimy umiejscowić ekonomię w szerszym kontekście humanistyki. I taka humanistyka w wąskim sensie, nowoczesna, chciała się poddać tym rygorom i stosowała prezentację teorii na przykład w sposób matematyczny. Mówię tutaj o poststrukturalistach czy postmodernistach, o różnych humanistkach, feministach, które na przykład teorię emancypacji uzasadniały w różnicach w rozwoju mechaniki kwantowej, mechaniki ciał stałych na rzecz mechaniki ciał płynnych. No, chyba Derrida też posługiwał się równaniami różniczkowymi, żeby udowodnić różne swoje teorie. No i odpowiedź na ten postawiony przed nauką rygor tak zwany jest w przypadku szkoły austriackiej jest ta odpowiedź negatywna. Matematyka i ekonomia. E, więc po pierwsze, nie możemy wyprowadzać stałych służących za współczynniki ze zmiennych preferencji agentów. Ekonomia operuje cechami jakościowymi, intensywnymi, na przykład użytecznościami, których nie można sumować. Nie, za to nie stosuje żadnych wielkości ilościowych, ekstensywnych, na przykład produktu fizycznego. To już nie jest domena ekonomii, badanie produktu fizycznego. Nie spełnia kryteriów zastosowania funkcji matematycznych do analizy dynamicznego i subiektywnego procesu obiegu informacji. To wszystko mamy rozwinięte w tekście De Soto, do którego link podam na końcu.
Znamy wszystko wysoko.
Tak, obecne są relacje przyczynowo-skutkowe, a nie funkcyjne, czyli mechaniczne, które można ująć matematycznym aparatem. Niemożliwość ujęcia nierównoczesnych wielkości w równoczesnych układach równań. Patrz sekwencje przyczynowo-skutkowe, a czas latiniański na Wikipedii. Tam jest to ładnie wytłumaczone. E, tutaj mamy taki wycinek z gazety austriackiej, która cytuje Science, takie pismo naukowe, które opisuje z kolei wydarzenie spotkania fizyków i ekonomistów w Instytucie Santa Fe, po którym fizycy byli zaskoczeni, jak rygorystyczni w stosowaniu matematyki są ekonomiści. Z kolei ekonomiści też byli zaskoczeni, jak mało rygorystyczni są z kolei fizycy w stosowaniu tej matematyki.
Co obala raczej mit o tak zwanym stosowaniu różnych e, rygorystycznych zasad i procesów w fizyce. E, statystyka w ekonomii. No, nie możemy odróżnić korelacji, który, która jest często zazwyczaj kwestią przypadku od e, związku przyczynowo-skutkowego, który jest konieczny. A tutaj mamy korelację importu świeżych e, cytryn ze z Meksyku do Stanów, skorelowany z wypadkami śmiertelnymi na autostradach. No, praktycznie jest równa jeden ta korelacja. No i ekonomiści głównego nurtu na pewno by stworzyli jakąś teorię zajmującą się tymi e, zjawiskami, na pewno jakoś powiązali, no ale zdrowy rozsądek podpowiada, że raczej nie ma tutaj związku.
A im, wie, ale czekaj, im więcej, im więcej cytryn, to mniej wypadków, tak?
No jak widać.
No to witamina C, no zdrowszy jesteś, lepiej prowadzisz. No.
Dobrze, to potem. E, rachunek prawdopodobieństwa w ekonomii. Tak, no podstawowym błędem jest to, że e, ci ekonomiści stosujący to narzędzie e, ekstrapolują w przyszłość, no i też e, nie tylko, no bo na historię cechy niepowtarzalnych zjawisk historycznych. Na przykład e, używając e, modelu V A R, tak, czyli Value at Risk, e, który ekstrapolował cechy przeszłości na przyszłość. I Witold Gadomski z Wyborczej ładnie to ujął. Bardzo mi się podoba ten cytat. Zadajemy sobie pytanie, jeśli w lipcu przez kolejnych dziesięć dni świeci słońce, to czy można z tego wyciągnąć wniosek, że będzie świeciło też jedenastego dnia? Czy z każdym kolejnym dniem słonecznym rośnie prawdopodobieństwo, że i w następnym będzie świecić słońce? Otóż metody V A R na oba pytania odpowiadają twierdząco, choć intuicja podpowiada nam, że takie myślenie prowadzi nas do absurdu, bo przecież wcześniej czy później zdarzy się burza. Dalej, ten rachunek nie pozwala nam nic zrozumieć tak naprawdę, no jest kompletnie jałowy, a stwarzając pozór wyjaśnienia sytuacji e, powoduje niebezpieczeństwo, jeśli się nie poprawnie nie interpretuje tego, a nie można poprawnie. E, więc e, czy znając dokładne prawdopodobieństwa wypowiedzenia słów w języku chińskim, jesteśmy w stanie zrozumieć, co mówi do nas Chińczyk? No to jest takie pytanie retoryczne. E, sprawdzalność prawdziwości twierdzeń ekonomicznych. E, więc Austriacy odrzucają weryfikacje empiryczne i różne procesy falsyfikacji jako jałowe, bo obserwacje nie są nam w stanie nic powiedzieć tak naprawdę. E, zastosowanie analizy apriorycznej jest domeną Austriaków, tak, jako jedyne narzędzie poznania rzeczywistości je stosują. I tutaj Friedman, wspomniany wcześniej, twierdzi, że nie da się rozwiązać sporu teoretycznego na drodze apriorycznej. To jest dość paradoksalne, no bo sam stosuje e, matematykę, no bardzo obficie czerpie z matematyki, no, która jest na wskroś aprioryczna. No albo z common law, więc nie ma się co dziwić.
Historyczna interpretacja rzeczywistości używająca za narzędzie ekonomii. Taka powinna być według Austriaków. Tutaj widzimy podział na sztukę historii, na sztukę historyczną, w której nie ma, która nie jest ścisła, nie ma w niej precyzyjnych kategorii, są tylko typy idealne, ale która umożliwia zastosowanie analizy rzeczywistości dzięki ekonomii, która jest z kolei ścisła.